Niesłuszna decyzja arbitra. Droga do bramki była już przecież pusta.
Nie ma gola!
Ależ kapitalnie teraz obronił. I cóż powiedzieć po takiej sytuacji? Karny to znakomita szansa na bramkę, ale nierównoznaczna z bramką. Trener oczekiwał od niego skutecznego wykonania, no i się nie doczekał.
Miał świetny pomysł, lob do wychodzącego kolegi. No i będzie rzut wolny po tym faulu, ale blisko do bramki.
Czy spróbuje stąd uderzyć bezpośrednio na bramkę?
A i piłka poza boiskiem. Już myślałem, że jednak dokręci to w światło bramki.
Tak, potrafi z tego dystansu groźnie uderzyć, ale tym razem piłka go nie posłuchała.
Kędziora. Grosicki. Biało-czerwoni wykonywać będą rzut wolny. Tomasz Kędziora. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Grzegorz Krychowiak. Fatalne podanie, no i strata.
Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Kamil Grosicki. Grali wysokim pressingiem, no i przejęli piłkę w środkowej części boiska. Czeka na nadbiegających kolegów. Sędzia. No i mamy rzut wolny, będzie groźnie.
Rzuty wolne z takiej odległości zawsze są niezwykle groźne. Bramkarz musi zachować koncentrację.
Niewiele brakowało, ale z daleka trudno jest dokładnie trafić.
Odważył się strzelać z takiej odległości i to była dobra decyzja.
Sako, Luka Milivojević. Ładny atak pozycyjny. Cierpliwie wyczekują na okazję do strzelenia bramki. Zieliński.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Ale świetna szansa teraz! Jest gol! Trybuny szaleją, proszę państwa! Co za emocje! Tracą bramkę, rywal prowadzi i chyba będzie ciekawie do samego końca.
Jeśli chcą grać w kolejnej rundzie Pucharu Kontynentalnego, muszą wziąć się w garść.
To jego druga już dzisiaj bramka. Czy postara się o trzecią, żeby zabrać do domu piłkę meczową?
Goal for the hosts, number nine, Robert Lewandowski.
No i prowadzą w tym spotkaniu dwa do zera. Krychowiak fauluje. I jak widzimy, zostaje ukarany kartką.
Przez moment sądziłem, że sędzia wyrzuci go z boiska, ale chyba się ulitował.
Kamil Grosicki. Sędzia kończy pierwszą połowę. Rezultat do... No, rozpoczynamy drugie czterdzieści pięć minut meczu.
Meyer. Dobra pozycja do oddania strzału. Kouyaté ma możliwość odegrania. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Van Aanholt. Milik. Lewandowski. Zostawił obrońców w tyle. Świetna sytuacja. Jak spisywał się w pierwszych czterdziestu pięciu minutach Robert Lewandowski? Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? Koniec ataku. Trzeba zaczynać od nowa. Kouyaté. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Townsend! Niewiele brakowało.
Oj tak, czysto uderzył z powietrza, to by była piękna bramka.
I w ataku reprezentacja Polski. Przejął piłkę we własnym polu karnym. Ruszyli teraz groźnie do kontry. To może być bramka kontaktowa? Jest! Jest gol! Wracają do gry! To jeszcze nie wyrównanie, ale krok w dobrą stronę.
Przeciwnik czuje oddech na karku, jest czas, powinni teraz pójść za ciosem.
To jest bramka kontaktowa, proszę państwa.
Zapowiadają się nam emocje do ostatnich minut.
Wynik dwa do jednego o niczym nie przesądza.
Goal for Crystal Palace, number ten, Andros Townsend.
Grzegorz Krychowiak. Piotr Zieliński. Sędzia nie przerywa gry i pokazuje grać dalej.
Dostrzegł dobrze rozwijającą się akcję, słusznie nie chce jej przerywać.
I Krychowiak przejmuje to podanie. Tomasz Kędziora. No i mamy stratę piłki. Meyer. Będą szukać teraz okazji do kontry. Piłka górą do Batshuayiego. Podłączają. Nie, to może być wyrównanie? A Jaja, jednak nie ma bramki. Kibice już widzieli piłkę w siatce.
Bramkarz odetchnął z ulgą, ale wie, że zagrożenie nie minęło. Będą się starali o kolejne takie sytuacje.
Niepilnowany kolega w polu karnym, do niego dogranie. Oj, pudło! Niestety nieudana próba wyrównania. Wspaniale przechwycił. Genialne podanie. Michy Batshuayi. To musi być wyrównanie! Jędrzejczyk ładnie przecina. Milik. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami. Jacek Góralski. Ale znakomicie budowany jest ten atak pozycyjny. Kapitalna gra z pierwszej piłki. Świetnie to zrobił. Meyer! Ładnie obronił ten strzał, ale piłka nadal w grze. Gra zostanie wznowiona rzutem z autu pod polem karnym rywala. Meyer. Zacentrował, teraz tylko dobrze uderzyć. Niestety jest okazja. Wspaniała obrona, było bardzo groźnie.
Fantastyczny refleks. Wszyscy widzieli już tę piłkę w siatce.
Dośrodkowanie z rożnego. Tomkins! Dobry strzał na bramkę po rzucie rożnym. Naprawdę szkoda. Ciut niecelny.
Coś mi się zdaje, że grając tak dalej wkrótce strzelą gola.
Milik. Strata. Biało-czerwoni wykonywać będą rzut wolny. Glik. Jan Bednarek. Lewandowski. No, ciekaw jestem, co teraz zrobi sędzia. Sędzia pokazał żółtą kartkę.
Będzie wrzucać w pole karne z nadzieją, że któryś z kolegów dojdzie do pozycji strzeleckiej.
Jest dośrodkowanie. Jest szansa na kontratak. Trzeba kuć żelazo, póki gorące. Townsend. Powoli, powoli spotkanie dobiega końca, a oni wciąż prowadzą.
I chyba nie wypuszczą z ręki tego dającego awans zwycięstwa.
Arkadiusz z tej pozycji może uderzyć. Gol! Tak jest! Wspaniała postawa zawodników. Widać też tę radość kibiców na trybunach. Kolejny gol na ich koncie. Podwyższają prowadzenie. Mogą teraz uspokoić grę. Byle tylko za bardzo się nie rozprężyli. Obrona nie miała tutaj nic do powiedzenia. Strzał z bliska.
Niemal wjechał z tą piłką do bramki.
trzy jeden. Spora zaliczka, ale jeszcze nie gwarancja zwycięstwa. Dobra pozycja do oddania strzału. Za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny. Sędzia upomina gracza.
A mogła być kartka, lepiej niech uważa. Strzelać stąd nie będzie, ale może bardzo precyzyjnie wrzucić w pole karne.
Wrzutka w pole karne. Szkoda! Obok bramki.
Powinien był trafić z tego miejsca.
osiemdziesiąta czwarta minuta spotkania. Jeszcze sześć do końca. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Jacek Góralski. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Kouyaté. Jest okazja do strzału. Jest! Bramka! Już tylko jedno trafienie dzieli ich od wyrównania.
Goal for Crystal Palace, number seven, Maximilian Meyer.
Tylko albo aż, bo czasu na przeprowadzenie kolejnej udanej akcji zostało już naprawdę niewiele. Będzie bardzo ciężko, ale i bardzo ciekawie.
Kamil Grosicki. Jacek Góralski. Kędziora. Ale pech, piłka ląduje wprost u przeciwnika. Uderzenie z daleka i bramkarz miał wiele czasu, by się dobrze ustawić.
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
Dobra interwencja. Sędzia przerywa grę. Rzut wolny. Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Tak, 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 to już ostatni gwizdek. Zwycięstwo Polaków.